Na gór szczycie, miej marzenia do spełnienia. Kochaj, bądź i żyj dla ludzi. Uwierz to, a się obudzisz. Ciesz się życiem na gór szczycie, miej marzenia do spełnienia. Kochaj, bądź i żyj.
Jej największą pasją jest Rosja. Interesuje się muzyką rosyjską, a oprócz tego pisze teksty piosenek i śpiewa. Dziś jest ze mną i sama opowie o sobie Ewa Grab. Witam Cię, Ewa.
Witam, bardzo mi miło, witam Kraśniczan.
A co się zmieniło właśnie w Twoim życiu od momentu wydania tej płyty do pierwszej?
No, edukacja, przede wszystkim aktorsko-wokalna, która bardzo mnie fascynuje. Nie tylko wokal, okazuje się, że aktorstwo, jakiegoś dostałam bakcyla aktorskiego w tej szkole aktorsko-wokalnej w Lublinie. Tam też wiele ćwiczeń emisji głosu, dykcyjnych, elementarne zadania aktorskie. To pozwoliło mi bardziej doskonalić swój warsztat. Mimo że jestem amatorem, ale no chcę robić to jak najlepiej.
Jak ludzie zaczęli się zachowywać wobec Ciebie? Jaka była ich reakcja na Twój
Bardzo miła reakcja jest Kraśniczan, w większości moich znajomych, koleżanek, osób innych z całej Polski w sumie też. No, bardzo mi kibicują, w ogóle zawsze mi życzą wszystkiego najlepszego, ale są też osoby, które jakoś bezinteresowna jest taka zawiść. No jeżeli nie pomagają, to niech nie przeszkadzają, ale nie chcę na ten temat rozmawiać.
Krzyk to tytuł Twojej drugiej płyty, która już niebawem zostanie wydana. Czym ona właściwie będzie się różniła od tej pierwszej?
No to jest to 8 utworów, w gruncie w sumie to po polsku tylko, właściwie dwie są tylko rosyjskie, ale pasujące do takiego klimatu mojego, ponieważ ta płyta jest refleksją moich przeżyć osobistych, o których nie chciałabym mówić. Jeden z tych utworów znajduje się na YouTubie, utwór pod tytułem Warto żyć, można posłuchać moim tekstem. Czyli płyta nie jest pesymistyczna taka, ona jest do końca, w samym końcu tej płyty jest właśnie ten optymizm życiowy, że ja się nie poddaję, idę swoją drogą i bez przeszkód robię to, co lubię, bo to jest moją pasją.
Jaki repertuar będzie ona zawierać?
Pierwsza piosenka to jest Oszukałeś mnie, Warto żyć, jest taki ktoś. I w ogóle tam są jeszcze te rosyjskie właśnie, co powiem o nich, bo to może Podmoskiewski Zmierzch, który się kojarzy ze świetnymi moimi latami studenckimi, skąd wyniosłam edukację filologii rosyjskiej i świetnie znam ten język, bo Rosjanie bardzo No, bardzo skomplementowali tą płytę i w Radio Głos Rosji, i w Radio Tallinn, co mi o to głównie chodziło, bo jednak znają się na tym.
Skąd wziął się pomysł na taki tytuł płyty?
Tytuł nawiązuje do moich przeżyć, refleksji osobistych, ale jest to też taki krzyk do świata, do tego, jakim są dzisiejsi ludzie, brak tolerancji, jakiś krytycyzm ciągły, brak, utrata jakichś wartości takich w człowieku. To jest ogólnie krzyk na to życie obecne, nie tylko to, co się zdarzyło w moim życiu.
Do jakich elementów twojego życia odnoszą się piosenki znajdujące się na twojej płycie?
Do moich takich typowych przeżyć osobistych, które stały się, właśnie zapoczątkowały to, że chciałam to zrobić, miałam wenę i po prostu, i mój muzyk miał wenę do pisania melodii, więc zrobiliśmy to nawet dosyć szybko.
Jak wyglądała praca przy ich nagrywaniu?
Właśnie bardzo szybko, ponieważ ja wiedziałam, czego chcę. Najpierw muzyk mi robił podkłady, ja ćwiczyłam z melodią, potem właśnie w studio u pana Grzesia Skorupy, z którą współpracuję z tym muzykiem i aranżerem, świetnym jest aranżerem. W ogóle przy pierwszej płycie też był świetnie oceniony właśnie w Moskwie, że pod względem technicznym płyta jest bardzo dobra, więc to też znaczy, to ukłon. Grzesiu, pozdrawiam cię z tego <laughs> miejsca.
A na czym szczególną uwagę zwróciłaś? Na co szczególną uwagę zwróciłaś?
Szczególnie na teksty, na wyrażanie emocji, których się nauczyłam w szkole aktorskiej, na po prostu takie głębsze interpretacje tekstu, bo jestem już mądrzejsza od ten rok szkoły aktorsko-wokalnej, bardzo dużo dał.
Jak będzie wyglądała szata graficzna płyty?
To akurat się składa, że w szkole aktorskiej mieliśmy sesje fotograficzne, teatralne i z jednej z takich sesji właśnie mam takie zdjęcie, gdzie jestem przebrana za kloszarda jakiegoś i że krzyczę, akurat to będzie dobra okładka tej płyty. Nawet konsultowałam się ze znajomymi, z rodziną, mówili, że to będzie takie całkiem inna szata graficzna, odbiegająca od tamtej poprzedniej płyty.
A kiedy ta twoja nowa płyta ukaże się już na rynku muzycznym?
No, przy składaniu płyty, materiałów, wszystkiego, no, sama wiem, jak to było przy pierwszej, jest trochę pracy. Ja w sumie też czekam na, bo to muszą być słowa, wiadomo, jakieś, musi być dedykacja, może recenzja kogoś znanego. I właśnie od 2 lat mam możliwość rozmowy telefonicznej z panią Elą Zapendowską. I pani Ela Zapendowska ma mi przysłać recenzję dotyczącą pierwszej mojej płyty. I to jest dla mnie bardzo ważne, bo jest to osoba znana w kraju, która no, na tej emisji głosu, na sposobie śpiewania jednak zna się i no, to będzie takie dla mnie wyróżnienie też.
A czy muzyka i śpiew to twoje jedyne hobby?
Nie tylko, oprócz muzyki, aktorstwa lubię taniec, balet, sport. I usilnie właśnie mam takie dyscypliny, które notorycznie uprawiam. Pierwsze to jest łyżwiarstwo, pływanie, Nordic walking i tae bo. To są ćwiczenia z gimnastyką sztuki walki. Ćwiczenia gimnastyczne ze sztuką walki.
A w jaki sposób wiążesz ze sobą te pasje?
No, mam teraz dużo czasu, ponieważ już edukację w szkole skończyłam. Byłam nauczycielem języka rosyjskiego, więc na pasję, teraz czas przyszedł na pasję, na przygodę, na to, bo jest to moją drogą taką życiową, żeby nie zamknąć się w domu, tylko dalej iść, bo poprzez to człowiek poznaje ciekawych ludzi, podróżuje i to jest takie najfajniejsze. A jeszcze taką moją pasją są podróże i rzeczywiście ich miałam bardzo bez liku. Od Afrykę to już prawie też zwiedziłam, Europę i to jest mój też konik, bo poznaje się też ludzi ciekawych, nie tylko kuchnię danego świata, jakiś język, zwyczaje, ale właśnie ludzi. I to jest najfajniejsze w tym wszystkim, kontakty właśnie z, bo tego mi brakuje, a w szkole były.
Po twoich występach muzycznych, a także rolach aktorskich widać, że jesteś pewna siebie. Skąd ta energia?
Tak, bo każdy casting, każda, na której jeżdżę, byłam na dwóch castingach w Warszawie w maju, daje taką siłę, bo są fajni ludzie, super scena to jest taką fajną, najpierw jest stres, ale potem jak widzi się ten substytut już tego, co się zrobiło, to potem tak fajnie człowiek do tego podchodzi i to daje mi energię. Zresztą energię dodają mi znajomi, chwaląc. Czasami chciałam coś krytycznego usłyszeć, i to mi dodaje takiego powera życiowego. Zresztą pasję, fajnie mieć pasję, bo to jest takie, człowiek żyje z dnia na dzień, ale w innym wymiarze, że tak powiem. Tak to rozumiem.
A jaką jesteś osobą na co dzień? Jak wygląda twoje życie codzienne? Czy równie jest tak intensywne jak zawodowe?
Ja jestem normalną osobą, z normalnym zjadaczem chleba, jak to mówię. Lubię sport, często ćwiczę i poza tym po prostu jestem energiczna, pełna właśnie wigoru. Nie daję się czasowi ani tego, że ja nigdy nie powiem, że ja nie mam czasu, że ja nigdy nie mam czasu. Ja nie pracuję, a ja czasu nie mam. No, to jest właśnie najśmieszniejsze.
Czy ta artystyczna droga zmieniła cię na tyle, że jesteś inną osobą?
Nie, nie jestem. Jestem normalna, nie jestem zadufana, traktuję wszystkich normalnie, chcę, żeby mnie tak traktowano. Chcę przez życie przejść zauważona, nie powiem, ale nie aż tak wygłupiając się, czy że zadzierając nosa, bo to nie o to chodzi.
Jak reagujesz na napotkaną przeszkodę w twoich zamierzeniach muzycznych?
Nie, przeszkody są dla mnie wyzwaniem. Nie ma takiej przeszkody, której mogłam zrobić, nie pokonać, nie przejść. Może się ewentualnie scenariusz zmienić dojścia do celu, ale jak mam cel, jestem osobą, która kończy zawsze założone swoje zadania.
Czy spełniłaś się już w życiu? Czy masz może jeszcze jakieś marzenia i plany zawodowe?
Marzenia zawsze są. Spełniłam się w życiu na pewno, jako matka, żona, nauczycielka. Jeszcze jako wokalistka chciałabym bardziej i pójść tą drogą w aktorstwo. Bo wiemy, że w aktorstwie tutaj potrzebni są różni ludzie w każdym wieku, to nie tylko, że młodzież. Sami mamy przykład pana Kotysa, świetny zresztą. A w ogóle z takich marzeń, no w planach mam, no właśnie za chwilę jadę na kręcenie teledysku do Lublina. I także mam nagrać kolendy mojego dzieciństwa. To mamy w planach właśnie z Grześkiem niedługo. A tak z podróży to bym powiedziała Chiny i Brazylia. No bo każdy ma jakieś dalekie czy bliższe podróże. Ja już wolę te dalsze.
W takim razie tego ci życzę i dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Ja też Tobie dziękuję. Chciałabym pozdrowić wszystkich kraśniczan i zachęcić do wysłuchania mojego utworu na YouTubie Warto żyć. Warto posłuchać.
Warto żyć, kiedy wstaje nowy dzień. Nocą sięgać gwiazd, upajać tym widokiem się. Może jutro być za późno na wyzwania, plany twe. Idź do przodu swoją drogą i pamiętaj, nie daj się. Ciesz się życiem na szczycie, miej marzenia do spełnienia. Kochaj, bądź i żyj dla ludzi. Uwierz to, a się obudzi.